Widać mnie?
Nie, mnie widać.
<laughs> Ciebie.
No, już widać ciebie.
Ale tak mnie nagrywasz, żebyś sama przypadkiem się nie <laughs> się zmieściła.
Poczekaj, a odwrotnie jak to było?
Co? Puściłem gaz, a on i tak dalej przyspiesza, bo próbuje dogonić te auto, które jest przede mną. Bo ma tak ustawione w tempomacie, żeby trzymał się auto, które jest przede mną. I ono wtedy na mój koszt, można powiedzieć, <laughs> przekracza prędkość, bo stara się za wszelką cenę dogonić, a nie jest na tyle mądry, żeby jeszcze się trzymać tych znaków, które tu powinny być. Które są oczywiście. Producent całkowicie ignoruje pasażerów z tyłu, oni dla niego nie istnieją, tylko są na papierze. Tam nie ma dosłownie nic oprócz jednej lampki. Tam nie ma ani żadnego konkretnego podświetlenia, kanapa jest ciasna, a miejsca na kolana są zarezerwowane tylko dla uczestników amp futbolu.
W ogóle.
<laughs> Więc jeśli chodzi o przód, jest tu też klaustrofobicznie. Ten tunel, który mógłby być moim stołem wielkanocnym jednocześnie, jest tak szeroki, tak daleko nas oddziela, że mógłbym teoretycznie zapytać Edytę, czy ma tą samą strefę czasową w zegarku i czy nie potrzebuje lepszego zoomu do kamery, żeby mnie nagrywać. Ale faktycznie ja nie lubię takich ciasnych przestrzeni. Na początku naprawdę ciężko mi się tu było przyzwyczaić. Co prawda to wszystko jest w zasięgu ręki, tu wszystko te rzeczy są łatwo dostępne, klimatyzacja jest bardzo czytelna, łatwa w obsłudze nawet dla kogoś, kto nigdy nie miał klimy. Ekran dotykowy z tym sterowaniem potrafi całkowicie tak rozproszyć, że można się rozwalić na pierwszym znaku. Wystarczy, że nie będzie widoczna linia. Skrzynia automatyczna, akurat tu nie mam żadnych zastrzeżeń, no to jest ten CVT. No jedyne, co jest właśnie dziwne, że ten silnik z tą skrzynią tak współpracuje, że on jakby sobie chodził niezależnie od tego, co ty od niego chcesz. Wzrost obrotów nie jest adekwatny do wzrostu prędkości, bo często jest tak, że na początku te obroty wkręcają się bardzo wysoko, a potem samochód przyspiesza, a obroty maleją, co w ogóle rozwala mózg komuś, kto nigdy nie miał styczności z takimi rzeczami. I w tym momencie ten samochód sobie przyspiesza, on sam sobie właśnie podniósł ten silnik spalinowy, żeby sobie przyspieszyć i przez chwilę to się wydawało naturalne, ale gdy chcecie naprawdę w trybie sport przyspieszyć bardzo mocno, to będzie takie to mega uczucie dziwne, że najpierw te obroty będą bardzo duże, a samochód przyspieszając będzie te obroty zmniejszał, żeby regulować ten najwyższy moment obrotowy i żeby w jakiś sposób sobie dostosować tę pracę silników spalinowych i elektrycznych, żeby łącznie dawały odpowiedni efekt. Więc jak najbardziej jako gadżet, jako takie autko do przemieszczania się jest to spoko, ale pamiętajcie o tym wszystkim, co wam powiedziałem.
Ciężko się na początku do tego przyzwyczaić i jak macie okazję zrobić sobie jazdę testową, czy wynająć taki samochodzik na weekend, to szczerze polecam, bo po pierwsze frajdy z jazdy tym żadnej, oprócz tego, że to rozleniwia, że to jest crossover, że naprawdę przy 90 na godzinę to czasem masz wrażenie, że jedziesz 45-50, a jak jeszcze na silniku elektrycznym, to jakbyś się turlał po prostu z górki, ale nie jest to auto, które da ci mega fun z jazdy. Ono cię rozleniwi, ale nie poczujesz nawet takich wrażeń, jak da ci Fiat Panda. I wiem, co tu mówię, bo ostatnio byłem w posiadaniu Fiata Pandy w wersji van, mega odchudzonej, która przy 80 na godzinach dodawała dosłownie wrażenia, jakbyś jechał jakimś WRC 200. Takie same były wrażenia i jeśli miałbym komuś powiedzieć, żeby sobie kupił samochód, który wewnątrz samochodu spowoduje, że będą dużo większe emocje z jazdy, to bym powiedział, lepiej kup sobie Pandę i ją podrasuj, bo będziesz miał wrażenie, że jedziesz nie wiadomo ile, chociaż będziesz jechał 50, niż masz jechać 130 tą Toyotą i mieć wrażenie, że jedziesz może 80-70 i zasnąć. <laughs> Jeśli lubisz wrażenia z jazdy, to kompletnie nie ten samochód. On cię zanudzi na śmierć, chyba że najpierw cię zirytuje na maksa ilością powiadomień, o których cię musi poinformować wszelkimi możliwymi sygnałami, wibracjami na kierownicy i innymi jakimiś powiadomieniami. Akurat w tym momencie mogę sobie na to pozwolić, bo jadę Toyotką CHR z 2025 roku, ma ledwo przejechane 8000 i w tym momencie jedyne, na czym się skupiam i co robię w tym samochodzie, to opieram rękę o kierownicę, ponieważ muszę dotykać kierownicy, żeby te automatyczne systemy mnie prowadziły. Trzymam się busa przede mną, czyli oczywiście jadę przepisowo. Tak naprawdę no, cała moja funkcja ogranicza się teraz
Niekoniecznie.
tylko i wyłącznie do tego, że trzymam tą rękę na kierownicy, on sam przyspiesza, sam rusza. No i trzymam się po prostu nawigacji na rondach, tylko zjeżdżam w odpowiednie zjazdy, bo oczywiście to nie jest autopilot, tylko asystent, który mnie trzyma. Zobaczcie, tak wam pokażę, przejeżdżam przez przejazd, nie dotykam żadnego pedała. O, zwariował na chwilę, widzicie? I to wam chciałem pokazać, że są momenty, kiedy nie można mu ufać. To był bardzo dobry moment do pokazania, bo zgubił samochód przede mną. Na przejeździe zabrakło na chwilę tylko linii namalowanych. I to jest właśnie ta głupota, która nas z jednej strony rozleniwia, a z drugiej strony pokazuje, że nie można temu ufać właśnie do końca. Nie wiem, czy mi widać twarz.
Mhm.
Więc znowu znalazł samochód, znowu zaczął się dobrze prowadzić jak dziewczyna przed osiemnastką, ale Nie możemy ufać temu w 100%. Zawsze musimy mieć w głowie taki kawałek aktywnej wyobraźni, że jednak gdzieś zabraknie tej linii, będzie kałuża, będzie droga przetarta albo będzie za dużo linii z powodu remontu lub jakiś banan na drodze i ten samochód może wypaść całkowicie z równowagi.
Lub banan na drodze.
Ten przejazd kolejowy na zakręcie całkowicie go rozwalił. No i jest jeszcze druga rzecz, bo ten samochód może kosztować 100 tysięcy, ale może kosztować w innej konfiguracji nawet i 200. Co jest dziwne, ta wersja, którą jedziemy, ona kosztowała, była wypośrodkowana, ma silnik tam chyba 1.8, benzynkę, wiadomo, hybrydka. Ale ten silnik ma tylko 98 koni i to nie jedzie. To ma takie dziwne wrażenie, że jak wciskacie gaz do dechy, to silnik słychać, no bo on wyciąga prawie 5000 obrotów, ale on się rozpędza bardzo, bardzo, bardzo powoli. To jest takie samo odczucie jak jazda 20-letnim dieslem w turbo. O, puściłem na chwilę kierownicę i zaczął mi wyć. No wiadomo, wygodne to jest, bo możecie sobie pić kawkę, macie oczywiście automat, nie da się, żeby była hybryda bez automatu. Ale oprócz tej wygody, która jest naprawdę bardzo fajna w miastach, że nie trzeba żonglować co chwilę tym biegiem, wrzucać jedynka, sprzęgło, jedynka, sprzęgło, luz i tak w kółko. Że ten silniczek elektryczny wam porusza ten samochód bardzo cichutko, że nic nie musicie robić. To jest naprawdę fajne i wygodne, ale mnogość powiadomień, która tu wyskakuje, jest tak irytująca, że potrafi rozpraszać gorzej niż zwykła jazda zwykłym samochodem. Co chwilę mi miga, że jestem za blisko martwego pola jakiegoś samochodu. Co chwilę mi pokazuje, nawet jak mam wyłączone wszystkie te systemy, że najeżdżam na jakąś linię, choćby nawet widzę przecież w lusterku, czy ja na nią najeżdżam. Zbliżam się tylko kawałeczek, a ona już mi piszczy, już mi wycisza muzykę, radio, wszystkie powiadomienia, nawigację, wszystko mi wycisza, bo zbliżam się zbyt blisko linii. To bywa irytujące. No i irytujące bywa też to, że no nie można wierzyć na słuch, z jaką jedziemy prędkością, ponieważ przed chwilą jechaliśmy sobie poza miastem, ponieważ jechaliśmy na przykład poza miastem po fajnej drodze przed chwilą sobie normalnie 90, gdzieś się czuliśmy, jakby to było 50, a silnik chodził sobie powolutku, a czasem jest tak, że jedziemy właśnie 45, on nie wiem, być może doładowuje wtedy baterię i silnik się kręci na 4-5 tysięcy obrotów i macie wrażenie, jakbyście nie wiadomo ile jechali. I to też jest takie zgubne, że ciężko ocenić w tym samochodzie realną prędkość, którą normalnie każdy kierowca, znając swój samochód, potrafi ocenić na słuch często po obrotach, wiedząc, jaki ma wbity bieg. Czy nawet jeśli jest to zwykły automat, 5, 6, 7 biegowy, Zwykła skrzynia nawet czy taka DSG, to jesteście w stanie na słuch, bez tego silnika elektrycznego ocenić, ile faktycznie jedziecie i możecie się skupić całkowicie na drodze. I ja jako kierowca z wieloletnim doświadczeniem, który przejeździł naprawdę pół Europy wzdłuż i wszerz na najróżniejsze wycieczki, najróżniejszymi samochodami, po kilku godzinach jazdy potrafię się do niego tak przyzwyczaić, że wiem, że słysząc silnik na przykład na piątym biegu, to ja już wiem, że jadę więcej niż Bozia przykazała na danej drodze. Więc to jest jedna z takich rzeczy, o których właśnie chciałem wam powiedzieć, że zanim się najaracie na hybrydę, pamiętajcie, że jest to naprawdę fajne i ciekawe rozwiązanie, które powoduje, że taki dość niemały samochód potrafi spalić tylko 6 litrów benzynki, że jest to naprawdę bezawaryjne autko. Tu nie ma co się psuć oprócz tej całej elektroniki. Ale właśnie, jeśli wam się rozwali ten radar z jakiejś przyczyny, czy ktoś wam go, nie daj Boże, zhakuje, może się okazać, że zahamuje wam ktoś zdalnie samochodem lub on z głupoty, nie wiem, nie rozpozna przeszkody albo fantomową przeszkodę rozpozna, która nie istnieje i wam może nagle zahamować awaryjnie, nawet jak ktoś będzie za wami blisko jechał i spowodować wypadek automatycznie. Bo jest to jednak tylko urządzenie z napisanym algorytmem, tu nie ma żadnego super zaawansowanego AI, które się łączy z centrum danych. To tylko polega na tym radarze, który wykrywa te przeszkody. Jeśli coś ten radar zablokuje, może się okazać, że dojdzie do wypadku. Więc weźcie pod uwagę, że te wszystkie unowocześnienia, one faktycznie, zobaczcie, one są wygodne, rozpieszczają nas, powodują, że możemy naprawdę się zrelaksować w takim samochodzie. Nogi mogą odpocząć, nie trzeba co chwilę tymi pedałami wajchować, nie wiem, no jedyne co trzeba robić, tak naprawdę opierać się o ten samochód. Ale trzeba być jeszcze bardziej skupionym, bo ta rutyna może spowodować, że nie zareagujemy na czas, bo nie będziemy przygotowani do tego, żeby nie zareagować na czas. To jest jedyna wada hybryd, przynajmniej w moim odczuciu, po tym jak już troszkę pojeździliśmy tym samochodem, że mimo że rozpieszcza, no to nie można mu ufać na 100% bez przerwy. Radar, który jest zamontowany za tą pokrywą, pozwala na dość płynną jazdę i gdy w trybie tempomatu auto przed nami zahamuje lub zjedzie na jakiś pas, nie gwałtuje, chciałem powiedzieć, nie hamuje zbyt gwałtownie. Nie ma z tym zbyt dużego problemu i ogólnie to autko, oprócz tego, że wydaje się dosyć duże właśnie z zewnątrz, w środku niestety takie duże już nie jest. Bardzo skutecznie ignoruje ludzi z tyłu. No i te klameczki. Fajny gadżecik, który się sam łatwo wysuwa, gdy tylko się wciśnie pilot, ale mimo wszystko kolejna rzecz, która może się rozwalić. No i bagażnik. Bagażnik dosyć fajny, solidny. Za takiej rodzinki 2+1 jak najfajniej, ok.
Pyk, klikamy pilocik, klameczki wyskakują, można jechać. Więc w tym przypadku bym powiedział, że Toyotka jako miejski samochodzik, żeby wyskoczyć gdzieś dalej od czasu do czasu, jest dosyć dobrym samochodzikiem.
Gdy siadasz za kierownicą tego samochodu, to masz wrażenie, że potrzeba ci jeszcze z jednej strony piwa, z lewej strony popcornu i jeszcze możesz sobie odpalić telewizor, bo jest tak po prostu <laughs> rozleniwiający, że masz wrażenie, że w ogóle nie będziesz prowadzić auta, bo no, samo się prowadzi. Więc jestem też tego zdania, że trochę rozleniwia, ale z drugiej strony dla osób podróżujących w nocy, wieczorem to może ułatwić, bo tylko gdy oko się przymknie, samochód może sam się nie prowadzi, wiadomo, ale trzyma się drogi, trzyma się samochodu, który jest przed nami. Jeżeli tamten zahamuje, to i nasz zahamuje, a jeżeli ręka odpadnie od kierownicy, trochę to dziwnie brzmi, ale jeżeli się długo prowadzi samochód, to po prostu takie rzeczy się zdarzają i zdarzyło nam się też przymknąć oko wielokrotnie, więc
Chyba tobie.
też. <laughs> Więc może komuś uratować życie tego typu auto.
Podoba ci się Toyotka?
Jest całkiem spoko.
Mhm. Co?
Weź na chwilkę zamknij, aby drzwi się otworzyły. Da się też odtworzyć tak. O! Nie wysuwa się.
Jedziemy, wskakujcie.